Czy każda trudna, stresująca czy wręcz kryzysowa sytuacja musi skończyć się kryzysem emocjonalnym dla nas? Na szczęście nie. Opowiem dzisiaj o tym, jakie czynniki wpływają na to, w jaki sposób radzimy sobie z kryzysami i co zrobić, żeby ta sytuacja, w której obecnie jesteśmy, nie doprowadziła nas do kryzysu emocjonalnego. Zacznijmy od tego, że na to, jak radzimy sobie z sytuacją i czy faktycznie kryzys wywoła u nas kryzys emocjonalny, mają wpływ trzy główne czynniki. Po pierwsze, nasza konstrukcja psychiczna, po drugie, nasze postrzeganie tej sytuacji i po trzecie, zasoby, jakimi dysponujemy. Zacznijmy od naszej konstrukcji psychicznej. Mówiąc w dużym uproszczeniu, to są pewne czynniki naszej, czy składniki naszej osobowości, zarówno to, co jest wrodzone, ale też ta część, która została przez nas nabyta. Na przykład taka cecha jak neurotyczność, czyli to, na ile łatwo wchodzimy w takie negatywne, emocjonalne stany, na ile jesteśmy podatni na pesymizm, czy też na negatywne, trudne emocje, a na ile jesteśmy sprężyści emocjonalnie, w mniej więcej czterdziestu procentach to jest uwarunkowane biologicznie. Tak, nie mamy na to wpływu, nie jest to ani naszą winą, ani naszą zasługą. Natomiast ta cecha w sześćdziesięciu mniej więcej procentach jest uwarunkowana przez czynniki środowiskowe. Oczywiście najpierw to, jak byliśmy wychowani, to, jakie żeśmy wzorce obserwowali u naszych bliskich, zwłaszcza u naszych matek, to, jak w ogóle w naszym otoczeniu podchodzono do kryzysów, do problemów, do trudnych sytuacji. Jeżeli ktoś obserwował w, od dziecka zwłaszcza u najbliższych wzorce ucieczkowe, na przykład ucieczkę w alkohol, w używki, w płacz i nie następowało żadne konstruktywne poszukiwanie rozwiązań, to taka osoba oczywiście w momencie kryzysu może powielać takie schematy, jakie, jakich nabrała w dzieciństwie. Ale oczywiście to nie jest reguła, bo oprócz wychowania i tego, co nas spotkało w dzieciństwie czy w czasie szkolnym, z biegiem lat mają coraz większy wpływ na szczęście takie, takie rzeczy jak nasza praca nad sobą, to jakich się nauczyliśmy sposobów nowych, konstruktywnych radzenia sobie w trudnych sytuacjach, czy w ogóle to, w jaki sposób postanowiliśmy rozwijać na przykład naszą sprężystość psychiczną.
Drugi czynnik to jest to, jak postrzegamy daną sytuację. Wszyscy znacie osoby, które panikują, które każde, nawet najmniejsze problemy zdrowotne traktują niemalże jako wyrok śmierci. Osoby, które uważają, że wszystko, co je spotyka, to jest jakaś kara, albo że po prostu nie zasługują na nic dobrego. Czyli jeżeli interpretujemy jakąś sytuację, tą trudną, tą stresującą, wyłącznie w kategoriach zagrożenia, to oczywiście jest większa szansa, że zakończy to się u nas kryzysem emocjonalnym, depresją czy chociażby bardzo silnym spadkiem nastroju. Natomiast część osób podchodzi do trudnych sytuacji po prostu zadaniowo. Bierze to jako kolejną rzecz, którą się po prostu musi zająć. Nie jest to może łatwe, nie jest to przyjemne, nie jest to coś, czego byśmy chcieli, ale mamy przekonanie, że potrafimy sobie radzić z wieloma trudnymi sytuacjami oraz że tak naprawdę te trudne sytuacje są częścią życia i że przecież dziesiątki razy wychodziliśmy i my, i nasi bliscy z jeszcze większych opałów. Także w tym kawałku warto pracować nad tym, jak postrzegamy tą sytuację, jak postrzegamy nasze możliwości do poradzenia sobie z nią. Jest to oczywiście obszar, nad którym można pracować w ramach coachingu czy w ramach psychoterapii. I wreszcie ten trzeci czynnik to jest to, jakie mamy zasoby. Zasoby oczywiście szeroko rozumiane. Naszymi zasobami są nie tylko pieniądze, nie tylko wykształcenie, umiejętności zawodowe czy posiadanie poduszki finansowej. Ale naszymi zasobami jest też na przykład sieć wsparcia. Są nasi bliscy, są te osoby, na które możemy liczyć. Jest nasza pomysłowość, nasza kreatywność. Także przyjrzyjmy się, zwłaszcza w tym niezwykle trudnym dla nas wszystkich i kryzysowym momencie, jakie mamy zasoby, jakie mamy zabezpieczenie. Przypomnijmy sobie o tym, jak wcześniej radziliśmy sobie w trudnych sytuacjach. Opracujmy też ewentualne działania, jeżeli, co zrobimy, jeżeli stracimy pracę, co zrobimy, jeżeli spadnie nasz poziom dochodów, kogo możemy poprosić o wsparcie, jakie instytucje czy jakie osoby mogą nam w tym pomóc. Także pamiętajmy o tym, że u części osób nawet najgorsze, najtrudniejsze, najbardziej przerażające sytuacje nie kończą się traumą. Co więcej, u niektórych osób, oczywiście przy odpowiedniej pracy nad sobą i pewnych innych czynnikach, może nastąpić nawet tak zwany wzrost pokryzysowy.
Czyli taka osoba nie tylko wraca do tego poziomu, w którym była przed kryzysem, nie tylko daje sobie radę z trudnymi emocjami i nie tylko dochodzi do tego stanu sprzed, ale może osiągnąć też pewien wzrost. Na przykład uświadomić sobie, że ma dużo bardziej silną psychikę, jest dużo bardziej zaradna, dużo bardziej przedsiębiorcza, dużo bardziej elastyczna, niż jej to się wcześniej wydawało. Może być też tak, że te trudne, dramatyczne sytuacje skłonią nas do przemyślenia, czy to, jak podchodziliśmy dotąd do naszej kariery zawodowej, na pewno jest dla nas dobre. Część osób to pracoholicy, część osób stawia na pierwszym miejscu karierę, a nie bliskie relacje. No i teraz kto Was będzie trzymał za rękę w szpitalu? Wasz pracodawca? Wasz klient? Wasi współpracownicy? Z własnego doświadczenia wiem, że na pewno nie. W takich sytuacjach, tych kryzysowych, tych, tych ekstremalnych, możemy liczyć przede wszystkim na bliskie osoby, na rodzinę czy na przyjaciół. Także pomyślcie sobie teraz, siedząc w domu, czy też tracąc pracę, czy żyjąc w strachu przed jej utratą, czy na pewno warto stawiać wszystko na karierę zawodową. Dla części osób te traumatyczne, kryzysowe momenty to też pewien moment przemyślenia, jakie relacje zbudowaliśmy z bliskimi. Ten moment, kiedy jesteśmy zamknięci w czterech ścianach z naszymi bliskimi, to jest bardzo mocny test na to, czy nasze relacje oparte są naprawdę na wsparciu, na miłości, na zrozumieniu, na empatii, czy też na pretensjach, żalach, wyżywaniu się na innych i odreagowywaniu naszych stresów. Także w tych momentach przekonamy się, czy możemy liczyć na naszych przyjaciół, czy też byli z nami tylko wtedy, jak mogliśmy iść na browar, iść do kina, czy po prostu do dobrej restauracji. Bywa też tak, że te kryzysy zupełnie przewartościują nasz system wartości, że inaczej poustawiamy dalszą część swojego życia, albo też, że zrozumiemy, że tak bardzo zniszczyliśmy naszą odporność psychiczną, naszą odporność fizyczną, na przykład pracą ponad miarę, czy trwaniem w toksycznych związkach, czy chociażby w firmach, gdzie jest mobbing, że w takich krytycznych, kryzysowych sytuacjach te nasze zasoby uległy ogromnemu zmniejszeniu. Po prostu nie mamy siły walczyć, bo codzienna praca czy codzienne trwanie z osobą uzależnioną czy z, z toksycznym partnerem nas tak bardzo zniszczyło.
Dla części osób ten moment kryzysu będzie skłaniał ich do tego, żeby w inny sposób zarządzali finansami. Na przykład, żeby wreszcie zaczęli tworzyć poduszkę finansową, jeżeli tylko mają taką możliwość. Żeby naprawdę myśleli nad tym, czy koniecznie muszą kupić sobie najnowszy model telefonu albo kolejne modne ciuchy, czy może lepiej odkładać pewne zasoby właśnie po to, żeby w kryzysie było po co sięgnąć. Także inwestowanie w nasze kompetencje, w nasze umiejętności zawodowe, wyrobienie sobie ścieżki dodatkowej na rynku pracy jest też inwestowaniem w nasze zasoby. Także podsumowując, nie dla każdej osoby stres czy nawet kryzysowe sytuacje kończą się depresją, kończą się lękami czy kończą się załamaniem. Większość z nas daje sobie radę nawet bez pomocy specjalistów, tylko w oparciu o własne zasoby czy wsparcie najbliższych. Dla części osób wskazane jest to, żeby skorzystała z pomocy coacha, zwłaszcza coacha kryzysowego, psychoterapeuty czy jakiegoś innego profesjonalnego wsparcia. Pamiętajmy też o zadbanie o nasz poziom higieny psychicznej, o odpoczynek, o sen, o dobre odżywianie, o sport, zwłaszcza aktywność na świeżym powietrzu, bo to też w świetny sposób buduje nasze zasoby i pomaga nam dawać sobie radę w kryzysie. Także życzę sobie i nam wszystkim, żeby ta niezmiernie trudna sytuacja, określana w coachingu kryzysowym jako kryzys środowiskowy, bo dotyka ogromnej liczby ludzi i jest zaskakujący i faktycznie brzemienny w skutki, żeby nie zakończyła się dla nas traumą czy upadkiem, ale żeby pozwoliła nam nie tylko wrócić do równowagi, ale nawet osiągnąć wzrost pokryzysowy. Dziękuję.